Pięknie uczesanego, w pięknym ogrodzie, opartego o kamień. Wcale tak nie było. To był inny widok. Człowieka, który bardzo się bał, który głęboko modlił się. Tak bardzo się bał do tego stopnia, że jak napiszą inni ewangeliści, jego pot był jak gęste krople krwi. Dlaczego się bał? Czyżby Jezus bał się tylko swojej męki, swojego cierpienia, tego wszystkiego, co miało Jego tylko czekać? Wiedział dobrze, jaki jest sposób zabijania w tamtych czasach. Dobrze wiedział, w jaki sposób będzie musiał zginąć. Ale on nie bał się tylko tego, że go będą bili. On nie bał się tego, że będzie przybity do krzyża. On cierpiał za wszystkich ludzi. I to trzeba sobie mocno uświadomić, że na drodze krzyżowej, czy na gorzkich żalach, czy podczas każdej mszy świętej jeszcze raz dzieje się to samo, co działo się wtedy. Ten sam Chrystus. On nadal cierpi. Kiedy rozważamy Jego mękę, kiedy spotykamy się na gorzkich żalach, aby śpiewając te wielkie dzieła, wielkie wydarzenia, to to wszystko dzieje się raz jeszcze. Chrystus nie bał się tylko swojego cierpienia. On miał świadomość tego, że On cierpi w drugim człowieku. Przyszedł do ogrodu przecież z Piotrem, Jakubem i Janem. Niby z kimś, a jednak sam. Oni posnęli. Nie wczuli się wcale w jego cierpienie. Owa kobieta, której historię przed chwilą wysłuchaliśmy, niby nie sama, a jednak w cierpieniu, w bólu pozostała sama. Moi drodzy, Chrystus nadal cierpi w każdym człowieku. On dlatego pocił się krwią, bo wiedział, że cierpi za cały świat. Wiedział, że jest odrzucony nie tylko przez iluś tam ludzi. Chrystus wiedział o tym, że przez wszystkie wieki istnienia świata ludzie będą Go odrzucać. I to wszystko spadło na Niego w jednej chwili. Może i my doświadczaliśmy takich chwil, kiedy, jak zwykliśmy mówić, w jednej chwili zawalił nam się świat. Kiedy byliśmy w wielkiej panice, nie wiedzieliśmy, co robić. Niby wokół nas byli ludzie, ale z tym problemem, z tym ciężarem pozostaliśmy sami. Chrystus cierpi nadal. Cierpi w każdym człowieku. Cierpi wtedy, kiedy i my cierpimy. Trzeba sobie uświadomić to, że jak napisał Izajasz, Chrystus nie cierpiał tylko za siebie. On przyjął na siebie nasze boleści. On dźwigał nasze cierpienia. Dzisiaj wydaje nam się, że to nasze życie jest nie do uniesienia. Często pewnie narzekamy, mówiąc do Pana Boga: ja już nie mam siły. Modlę się w tej i w tamtej intencji, a w moim życiu, w rodzinie, w domu i tak się nie układa. Pomimo tego, że się modlę. Pomyśl, bracie i siostro, co by było, gdybyś się w ogóle nie modlił w tej intencji. Jakby wyglądało wówczas twoje życie? To dopiero wówczas nie byłoby to wszystko do uniesienia. A tymczasem w chwili modlitwy w Ogrójcu, dźwigania krzyża, całego cierpienia Jezusa, On dźwigał to wszystko za nas. O ile łatwiej jest wtedy żyć, o ile łatwiej jest wtedy iść przez to życie w tym trudnym dzisiaj świecie. Jeżeli wiemy, że większość z tego mojego codziennego cierpienia, moich trosk i kłopotów dźwiga Chrystus. Bo przecież On po to przyszedł na świat. Cierpiał za nas wszystkich. Ale mówił w swoim nauczaniu, jeżeli mnie prześladowali, to i was prześladować W niewielkiej książeczce księdza Massimo Astrua zatytułowanej I was prześladować będą, autor podaje, że w pierwszych wiekach chrześcijaństwa zostało zamordowanych około 7 milionów chrześcijan. I tak, w roku 40 po Chrystusie zginęło około 1000 chrześcijan. W roku 50 po Chrystusie 1400. W roku 150 po Chrystusie już prawie 41 tysięcy chrześcijan. W roku 200 po Chrystusie prawie 218 tysięcy. W roku 250 1 171 000. A w roku 300 po Chrystusie 6 300 000. To za tych wszystkich, którzy oddali swoje życie za Chrystusa, którzy byli odrzuceni. Chrystus się modlił w Ogrójcu już wtedy. Za wszystkich, którzy zostali zabici ze względu na Niego. Wszystkich odrzuconych. I dzisiaj Chrystus cierpi również i za nas, kiedy spotykamy się w naszym środowisku, w domach, w rodzinie z niezrozumieniem. Kiedy jesteśmy niejednokrotnie może wytykani palcami, że jesteśmy zbyt religijni, albo że jesteście już jako dziadkowie, babcie nie na czasie, bo się modlicie, bo mówicie dzieciom, wnukom o modlitwie, o spowiedzi, o Kościele, o mszy świętej. To jest to odrzucenie. To jest ten powód smutku Chrystusa, tego potu jak gęste krople krwi. Ale idźmy dalej. Popatrzmy, że w samym ubiegłym, w XX wieku, na całym świecie zginęło 35 milionów chrześcijan. Każdego roku misjonarzy, ludzi świeckich, tych, którzy są wyznawcami Chrystusa, ginie 197 tysięcy. Tak podają statystyki. Co minutę ginie średnio 3 chrześcijan. O tym nie usłyszymy nigdzie w prasie. Nikt o tym nie napisze na pierwszych stronach. Nie podadzą tego w głównym wydaniu wiadomości. Ale codziennie chrześcijanie umierają. Umierają za Chrystusa. A Chrystus Pan mówi dalej: wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. A co ja uczyniłem? Co ja nadal czynię? W jednym z komunistycznych obozów Rumunii aresztowano 17 kleryków. Panowały tam wówczas bardzo złe warunki. Nie było mowy o czystej wodzie, o toalecie. Wszystkie swoje potrzeby klerycy robili do wiader, które stały tam tygodniami, a czasami miesiącami. Każdego dnia, kiedy służba więzienna przychodziła do nich, aby jeszcze bardziej pogardzać nimi, zanurzali każdemu z nich głowę w wiadrze. Po jakimś czasie owi klerycy doszli już do takiej wprawy, że gdy usłyszeli zbliżających się wartowników, już sami nurkowali w tych odchodach. I tak wszyscy skończyli kulką w potylicę. Ale wcześniej musieli być poniżeni. Ile jeszcze na tym świecie Chrystus Chrystus musi znosić w drugim człowieku? Ile jeszcze w naszym środowisku, w naszych rodzinach i domach musi się wydarzyć, aby już na wieki zapanował pokój i miłość, zgoda, szacunek dla starszych. Ile jeszcze musi się wydarzyć? Ile Jezus musi jeszcze wycierpieć w drugim? Warto sobie zrobić rachunek sumienia i zapytać, ile z tych cierpień ja sam spowodowałem? Do ilu może nawet śmierci, niewinnych śmierci, ja się przyczyniłem. Tak łatwo jest wzruszać się cierpieniem Chrystusa, kiedy śpiewamy gorzkie żale, kiedy uczestniczymy w drodze krzyżowej, kiedy oglądamy film Pasja, ale jakże trudno dostrzec tego samego Chrystusa w człowieku żyjącym obok mnie.